Trwa pro, protest rolniczy. Spotykamy grupę rolników tutaj na D K czternaście. D K czternaście stoi, zablokowaliście drogę. Yy, czyli jest tak dosyć ostro. Wcześniej dało się przejechać, dzisiaj stoimy, ale chyba macie mocne argumenty. Bronicie yy, siebie, swoich gospodarstw, swoich rodzin, prawda?
Przede wszystkim.
Co, co, co jest takim głównym argumentem tutaj, żeby, żeby protestować dla pana? Nie wiem. Jeśli mógłby pan...
Dla mnie przede wszystkim niekontrolowany import z Ukrainy.
Tak.
Oni mają dużo tańsze środki, których u nas nie wolno stosować. Nie mają tyle przepisów ochrony roślin, nie muszą tyle ewidencji prowadzić. Załóżmy, rolnik na Ukrainie stosuje środek, który u nas został wycofany pięć lat temu za siedemnaście złotych. Jest układowy, stosujemy go raz. Ja muszę stosować za dwieście złotych, który muszę stosować dwa lub trzy razy. Jak mamy porównać ich koszty do naszych kosztów? Zboże płynie rzeką od nich. Naszego zboża nikt nawet nie chce kupić.
Mhm.
Kolejnym postulatem jest ugorowanie. Ja płacę ratę za ziemię, płacę podatek od tej ziemi i mam cztery procent ziemi, za którą i tak muszę wszystkie opłaty zrobić, ugorować, mam zostawić. Weźmy kierowcę, takiego właściciela ciężarówek. Załóżmy, że ma sto ciężarówek i cztery losowe ma zostawić na rok i zapłacić kierowcy, ma zapłacić od tego podatek i one mają cały rok stać. Czy któryś się na to zgodzi?
Mhm.
Żaden się na to nie zgodzi. A nam każą i już.
Mhm. Co jeszcze jest takim argumentem, że... że, że...
No ceny zbóż, nie? To stanęło chyba dwadzieścia lat temu i tak stoi albo jest i gorzej.
No przez ostatnie dwa lata to jeszcze
Mhm.
No, to spadło jest
spadło. Było jeszcze na jakichś zrozumiałych poziomach, a teraz połowę tego kosztuje co dwa lata temu.
kukurydza po siedemset złotych sucha i za co?
Mhm.
Myślę, że myślę też, że istotnym jest Zielony Ład, bo jeżeli tutaj jest to niedopracowane, źle to bardzo kosztowe jest, cały świat sobie generalnie brudzi i produkuje tanio, a my ponosimy koszty.
Mhm.
Myślę, że jako Europa przegramy, dlatego że koszty są wysokie, a świat za nas kopci. Następną sprawą moim zdaniem jest biurokracja. Rolnik, który ma, no nie wiem, gospodarstwo trzydzieści hektarów średnio biorąc, nie ma czasu pracować, on musi spełniać różne rubryczki, wypełniać i tak dalej, to jest bez sensu. Dopłaty są do, dodawane do pszenicy, pomidorów.
No ale to wszystko jest papier, który trzeba złożyć, nie?
Oczywiście, no i to jest bzdura, bo jeszcze terminy, a teraz na przykład jeszcze ja jestem już nie młodym człowiekiem i wykluczenie takie jakby jest, że tak, nie,
Technologicznie.
Technologiczne, wszystko.
ale agencje mają zamykać, wszystko przez internet. W ogóle te przepisy są niepotrzebne, bo jeżeli ja mam trzydzieści hektarów, dopłata do hektara należy się tyle, nie wiem, wymogi, to powinien być podatek opłacony, ubezpieczenie budynków i koniec tematu, a ta biurokracja, biurokracja, oni się cieszą, że coś wymyślili, no.
No tak, i
Mhm.
I te rzeczy, te, te rzeczy absolutnie nie są do przyjęcia, to trzeba zrewidować od podstaw.
papierologia, nie? I teczka papierów taka.
I uważam, że przez osiem lat tamta władza robiła źle, ta robi tak samo źle, no.
Nie pilnują, nie zmieniają, nic się nie zmieniło,
To się
Nie, nic.
no.
nic nie zmieni i oj,
No to tylko zmienili się, powiem niegrzecznie, przy korycie obsada, no.
Mhm.
stołkami się zamienili, ja bym powiedział.
Tak. No ja to nazywam koryto, to jest koryto. Niestety koryto, bo, bo, bo widać, nie dbają o interesy obywateli absolutnie.
A powiedzcie panowie, cieszycie się z tego, że dzisiaj jest tak wielu was? Że to, że zmobilizowało się
No to jest oczywiste, że
No,
środowisko rolnicze.
się cieszymy, ale wie pan, te, te nasza radość to jest jednak też taka izolo,
mobilizacja jest bardzo dobra, nie?
Przez łzy trochę.
izolyczna, tak. Dlatego jest nas tak dużo, bo jest tak źle.
Mhm.
To nie jest tak, że nas jest dużo, bo tak, tak, tak.
Że, że wybrana grupa, tak jak kiedyś świniarze czy krowiarze,
Tu są
Tak jest, tak jest.
dzisiaj są wszyscy.
wszyscy, nie? Ja jestem producentem bydła mlecznego.
Czyli to, co dzisiaj się dzieje, to, co dzisiaj się dzieje, należy brać jako, jako wskaźnik tego, tej złej sytuacji w rolnictwie, że jest aż tak źle, że, że jest takie pospolite ruszenie dzisiaj.
To zna... Tak, tak, uważam, że tak jest. To jest taki, ba... taki barometr, no i my, i my, i my się smucimy z tego powodu, no bo wie pan, radość radością, ale dlaczego ma być źle, dlaczego my nie jesteśmy w domu, tylko gdzieś tutaj, nie wiem, policjant mówi, że ja łamię prawo, no ja mówię, proszę pana, no trudno powiedzieć, to tu złamał prawo pierwszy, prawda?
Tak. Mhm.
Bo my jesteśmy z jakiegoś powodu, nie widzimy
Tak.
Nie dla przyjemności.
się. Tak jest.
Mhm. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Na zdrowie.